Śmiać się i zruszyć. Biblioteka to niezwykły dworzec, w którym książka takim jest pociągiem, co w daleką podróż się zabierze, nie po torach, ale po papierze. Ruszaj drogi, akcja się zaczyna. Pana Kleksa spotkasz i Franklina, i Harego albo Mikołajka. Wszystko przecież jest możliwe w bajkach. Nie wychodząc z domu, nie mówiąc nic nikomu. W daleką podróż możesz dziś wyruszyć, możesz śmiać się i wzruszyć. Gdy zostaniesz, książek, przyjacielem, To się na świętych przygód wiele. Pełna wiedzy będzie twoja głowa, Możesz śmiać się i wzruszyć.